Liczyć i mówić, co tańczysz.
Raz. A jeszcze, jeszcze liczyć, jeszcze mówić.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, obrót, siedem, osiem, tył przód, tył przód, szasę, hop, hop, obrót, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem, dwa razy za cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery, trzy, pięć i sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, pod ręką, siedem, osiem, raz i dwa. Dwa razy open hop, cyk, cyk, hop, cyk, cyk. Podstawowy, szasę, szasę młynek, tył, przód, sza, ase, krzyż, odstaw, szasę. Kiki, pierwszy, drugi, przejście, szasę. Znowu, pierwszy, drugi, tył, przód, szasę, wystaw wejść. Trzy razy, cztery kiki, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, raz, dwa, trzy i cztery, szasę, szasę. Wolny, wolny. I cyk, jedziemy.